Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce. Mówi się, że to my boimy się przyszłości, że to my drżymy przed tym, co nieznane, przed nowymi wyzwaniami, przed tym, co dopiero może nadejść. Ale co jeśli jest odwrotnie? Co jeśli to przyszłość czasami boi się nas? Wyobraź sobie, że przyszłość jest jak gość, który stoi za drzwiami twojego domu. Niesie ze sobą dary, nowe możliwości, nowe spotkania, doświadczenia, uczucia, sukcesy i lekcje, których jeszcze nie znasz. Stoi tuż obok, zaledwie kilka kroków od ciebie, ale nie wchodzi. Nie dlatego, że nie ma klucza, nie dlatego, że nie chce, ale dlatego, że czuje twój opór. Widzi, jak kurczowo trzymasz się starych mebli swojego życia, jak bronisz tych zamkniętych pokoi, jak nie pozwalasz, aby coś się poruszyło. Przyszłość nie wejdzie tam, gdzie nie ma miejsca. Ona nie wtargnie siłą. Jest delikatna, choć jednocześnie potężna. I kiedy widzi, że nie jesteś gotów albo gotowa, że twoje serce zbudowało mur z ograniczeń, że twoja głowa pełna jest wymówek, a twoje ciało drży na samą myśl o zmianie, to zatrzymuje się. Patrzy na ciebie i pyta, czy naprawdę chcesz mnie przyjąć? Czy mogę zaufać, że dasz mi przestrzeń? Bo prawda jest taka, że przyszłość, oczywiście ta wymarzona przyszłość, potrzebuje twojej odwagi, żeby wejść. Ona nie żywi się twoimi lękami. Ona potrzebuje twojego tak. Potrzebuje, abyś pozwolił albo pozwoliła jej dotknąć twojego życia, nawet jeśli nie wiesz, co przyniesie. Pomyśl, ile razy zdarzyło ci się marzyć o czymś, a potem samemu albo samej zamknąć drzwi przed tym marzeniem. Ile razy twoje serce wołało o nowy rozdział, a twoje myśli szeptały: jeszcze nie teraz, jeszcze nie jestem gotów, gotowa, jeszcze nie zasługuję. Każdy taki szept to cień, który odstrasza tę wymarzoną przyszłość. Dlatego, że ona czuje twoją niepewność, czuje twoje wątpliwości, a czasami naprawdę boi się, że jeśli wejdzie, to ją odrzucisz. Przyszłość nie jest tyranem, ona jest dzieckiem nadziei. I kiedy puka do twoich drzwi, niesie w dłoniach coś kruchego, coś, co trzeba pielęgnować. Nowe relacje, nowe pasje, nowe ścieżki. Ale jeśli widzi, że twoje ręce zajęte są trzymaniem przeszłości, że nie masz tego jak przyjąć, to wtedy się cofa. Przyszłość może się bać, że ją zranisz, że odwrócisz się od niej, wybierając to, co znane, choć często bolesne.
Jako ludzie często mówimy, boję się nieznanego. Ale nieznane czasami odpowiada, to ja boję się ciebie. Boję się twojej nieufności, boję się twojego nawyku ucieczki. Boję się, że mnie nie przyjmiesz. I że odeślesz mnie z powrotem w mrok możliwości, które nigdy nie stały się rzeczywistością. I możesz zapytać, czy to oznacza, że przyszłość ma emocje? Może nie takie, jakie rozumiemy ludzkimi kategoriami, ale ma energię, ma pewien puls, ma potencjał, który potrzebuje współpracy. A współpraca rodzi się ze zgody. Jeśli w twoim sercu jest zgoda, to przyszłość wchodzi pewnie, odważnie, bez strachu. Ale jeśli w twoim sercu jest mur, to przyszłość zatrzymuje się na progu i nie wie, czy tak naprawdę wolno jej wejść. Spójrz na swoje życie. Ile jest w nim drzwi, które od lat zamykasz? Ile szans bało się wejść, bo ty bałeś się albo bałaś się je przyjąć? Ile razy przyszłość stała cicho za twoimi plecami, czekając na twój gest, a ty odwracałeś albo odwracałaś wzrok. Przyszłość potrzebuje twojej otwartości, aby się zamanifestować. Potrzebuje twojej decyzji, aby odważyć się przekroczyć próg. Potrzebuje twojego serca, które powie, nawet jeśli się boję, to daję ci miejsce, wejdź. Możesz ją wyobrazić sobie jak gościa, który przychodzi z odległego kraju, niosąc w dłoniach tajemnicze prezenty. Ale jeśli widzi w twoich oczach wrogość, jeśli wyczuwa, że boisz się zmian, że boisz się odpowiedzialności, że boisz się własnej wielkości, to nie odważy się otworzyć kufra, w którym są te dary. Odwróci się i poczeka. A być może oddali się i zapuka do innego domu. Dlatego czasami najważniejszym pytaniem nie jest, czy ja boję się przyszłości. Czasami prawdziwe pytanie brzmi, czy to przyszłość boi się mnie? Czy boi się mojego zamknięcia, moich wymówek, mojego lęku przed tym, że mogę być większy albo większa, niż pozwalam sobie być? Widzisz, twoje ograniczenia to nie tylko bariery, które zatrzymują ciebie. To sygnały, które wysyłasz w stronę swojej wymarzonej przyszłości. Kiedy powtarzasz sobie to niemożliwe, przyszłość słyszy nie jestem gotów albo gotowa. Kiedy mówisz nie zasługuję, przyszłość czuje, że nie może wejść. Kiedy uciekasz od własnych marzeń, przyszłość cofa się, nie chcąc naruszyć twojej wolnej woli.
Ale kiedy mówisz, nie wiem, co mnie czeka, ale otwieram się, wtedy przyszłość nabiera odwagi. Kiedy powtarzasz, nawet jeśli się boję, idę dalej, to przyszłość odsuwa swoje lęki i wchodzi śmiało. Kiedy decydujesz, że wybierasz odwagę zamiast stagnacji, twoja wymarzona przyszłość rozświetla się i mówi tak, mogę być twoja. A więc odpowiedz sobie dzisiaj szczerze. Czy twoja przyszłość stoi już za drzwiami i czeka, aż przestaniesz ją odstraszać? Czy nie powtarzasz jej codziennie jeszcze nie teraz? Czy nie chowasz się przed nią, jakby była wrogiem, podczas gdy ona tylko chce ci poprawić humor, chce poprowadzić cię dalej? Przyszłość naprawdę może się bać ciebie. Może bać się twojej odmowy, twojego zamknięcia, twojej walki o to, by nic się nie zmieniało. Ale jeśli tylko dasz jej odrobinę przestrzeni, jeśli tylko otworzysz ramiona i powiesz, zobacz, jestem gotów albo jestem gotowa na ciebie, nawet jeśli nie wiem, co przyniesiesz, wtedy wejdzie z odwagą, z siłą, z darami, które od zawsze były dla ciebie przygotowane. Bo przyszłość nie jest czymś obcym. Ona jest twoją częścią, jest tobą, tylko w innym czasie. Ale jeśli się ciebie boi, to dlatego, że boi się twojej niewiary w samego siebie. Dlatego pozwól jej wejść. Zdejmij maskę lęku, otwórz drzwi i zrób miejsce w swoim sercu. Bo kiedy przestaniesz odstraszać przyszłość, to ona już nigdy nie będzie się musiała ciebie bać. A ja dziękuję za to, że byłeś albo byłaś ze mną w tym odcinku i zapraszam cię na kolejny odcinek podcastu Podświadomość w Praktyce. Dzięki wielkie. Cześć.